Kochani, Mateusz Kasny z tej strony. Tak wygląda Skorzęcin po sezonie. Zobaczcie to. Jest 10 września dzisiaj. Wszystko zamknięte na cztery spusty. Główna ulica w Skorzęcinie. Zobaczcie. Piekarnia, piekarnia pod strzechą. No tu nikogo nie ma już nigdzie. Zobaczcie. Wszystko puste, wszystkie domki są puste. Przejdziemy się, zobaczymy, co się tu dzieje. Objedziemy sobie cały resort. Jakieś kamperki jeszcze są, widzę. Tak zwani nieliczni. Ktoś tam się jeszcze kręci. Tutaj mamy hotel biały. Wypoczywaj za 2,50. Przyczepa i kempingi. Do góry mamy chyba jakiś ten. A wjedziemy sobie. Co wy na to? Nigdy nie było okazji, to sobie wjedziemy.
Musimy się chyba rozpędzić, kochani. Jeszcze raz, rozpędzimy się. Jakaś Ukrainka jechała. Nie. Mamy, pełna prędkość. I podjeżdżamy. Damy radę podjechać, czy nie? Jak myślicie? Nie, nie podjedziemy. Nie ma szans. Za duża góra. No patrzmy. Są jakieś domki. A, zakaz parkowania. Przyczepy. No taka góra skorzęcińska. Stare maszty. To jakaś przyczepa. Laguna, apartamenty Laguna tam są. No nie będziemy tam wjeżdżać, bo na chuj. No. Orla Góra, kampery. To się nazywa Orla Góra Skorzęcin. A my jedziemy dalej, dobra. Śmigamy dalej. Bęk, bęk, bęk. No i teraz tam się z górki. Czyli tu Orla Góra za 2,50, jakby ktoś chciał ze Skorzęcina, kochani. Se wjechać, to se może wjechać. A my lecimy dalej. Czy ktoś poznaje te domki? Ach, domki, pokoje, łani. Jakieś ostatnie przebieżki. Jakieś ziomeczki grilla robią. No jednak ktoś tu jest. Hydraulika z sprężyną, żeby w to gówno bił i kurwa kręcił. Hotel kurwa Orle. Piękny hotel, piękny hotel z piękną plażą. Ale to już tam ominiemy sobie go. Jedziemy sobie trochę tutaj.
Iza, domki Iza. Tu mamy Skorzęcin, domki Buli. Jest tych domków tutaj tyle, że wszystko do wynajęcia. Myślę, że w tym okresie tutaj spaliśmy. Tu kiedyś spaliśmy, to jest u Agnieszki. Kurwa, kawałek to był ci powiem. To jakaś kurwa kemping Leszno. Kurwa, same Ukraińce. Same kurwa Ukraińce. Pojedziemy tutaj, bo tu też jest taka fajna ścieżka. Tak ładnie te domki podrabiali. Figa w lesie. Nowe okna, nowe domki. Kibelki są. Klasa. Klasa. Ach. Tak, kochani, właśnie wygląda w Skorzęcinie. Jakieś auto jedzie. Ale my pojedziemy sobie tu. Nic nie ma, nie? Kompletnie nikogo nie ma. Powiem wam, że to tak naprawdę jest tydzień od zakończenia wakacji. Tydzień od zakończenia wakacji. Kurcz. Tu mamy do góry wejście na główne molo. Tu co porobili, kurczę. Jakaś trawa, coś, teges. Zakryte apartamenty Orla. Ciekawe, ciekawe. Tu też są apartamenty Orla, a, czyli to jest jeden właściciel. Tu zobaczcie, mają miejsca parkingowe porobione. Grille są już postreczowane. Chyba wszystko już jest zamknięte. Chyba wszystko już jest zamknięte. Kurde, masakra, wam powiem, masakra. Co tu mam? Jakieś auta jeszcze się kręcą, ludzie gdzieniegdzie.